Patrzcie, jaka ładna tu jest winda. Więc jetlag wchodzi do gry. Wyglądam bardzo super. Te lody są bardzo zmrożone. To jest logiczne, tu jest bardzo dużo osób, które oni muszą nakarmić. Czego się nie robi dla wylotu na Bali? Więc... Cześć, witajcie na moim kanale Travel by Me. Ja jestem Martyna, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film z mojej dwudziestopięciogodzinnej podróży na Bali. Mega się cieszę, że akurat będzie to Bali, ponieważ e, to też było takie moje marzenie na mojej liście podróżniczej i cieszę się podwójnie, ponieważ będziemy mieli, chociaż w sumie nie wiem, czy to jest powód do radości, bo będzie to o trzeciej w nocy, ale będziemy mieć pięciogodzinną przesiadkę w Dubaju, więc no nie mogę się po prostu doczekać, żeby znowu zobaczyć to lotnisko, bo Dubaj to, to jest moje ulubione miejsce na ziemi, naprawdę tam było niesamowicie. Wiele chwil stamtąd udokumentowałam na również moim kanale, tam się właśnie z Dubaju pojawiły się pierwsze filmiki na moim kanale. Jeżeli ich jeszcze nie widzieliście, to koniecznie sobie je obczajcie. A ja się teraz pakuję na wyjazd. Jutro jedziemy na lotnisko Chopina do Warszawy i będziemy lecieć. Będziemy lecieć najpierw sześć godzin do Dubaju, a potem osiem dziewięć godzin z Dubaju na Bali. I zapraszam Was yy, ze mną w tą podróż, bo naprawdę nie wiem, co się będzie działo. Będziemy również lecieli linią lotniczą Emirates, więc na pewno pokażę Wam y, wszystkie funkcje, jak to tam wygląda, jedzenie sobie. Zobaczycie, nie mogę doczekać i zapraszam Was na ten film.
A tutaj się już pakuję, ponieważ
lecimy tam na czternaście dni, więc na pewno będzie kilka filmików z tej podróży, ponieważ będziemy między innymi w Małpim Lesie. Hej, jest godzina piąta trzydzieści i wjeżdżam na lotnisko Fryderyka Chopina do Warszawy. Siema, witam Was na takim pięciominutowym postoju. Jesteśmy już teraz w Katowicach, czyli jeszcze jakieś cztery godziny zostały mniej więcej do Warszawy. Wstałam o tej piątej dziesięć, ale naprawdę nie było łatwo. Była lekko mówiąc masakra, ale czego się nie robi dla wylotu na Bali.
My już jesteśmy na lotnisku i teraz będziemy się odprawiać. Jest ją, Emirates, Dubai. Już jesteśmy po wszystkich odprawach. Tam jest, tam jest nasz samolot. To jest w ogóle z Qatar Airlines. I teraz y, jeszcze godzinę czekamy. Teraz teraz na e, nasz pierwszy lot. W sumie, no, nasz pierwszy lot do Dubaju. Już jest kolejka. I super. Jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Okej, będziemy wsiadać teraz powoli do samolotu. Idziemy już. I, i super. Korzystam z chwili, którą tam nikt, e, skoro tam nikt nie siedzi. Tam jest po trzy miejsca, tu są po cztery, a tu też są po trzy. Więc tak to wygląda. My już jesteśmy na pokładzie samolotu i wygląda to serio niesamowicie. Zaraz wam to wszystko pokażę. Dostaliśmy e, poduszki, one są w takich pokrowcach. Dostaliśmy również słuchawki, takie o. I y, kocyk. Zaraz ja wam jeszcze pokażę tutaj, jak to wszystko funkcjonuje. To jest tak, języka polskiego nie ma, więc będzie angielski. I tak, to jest coś takiego. Muszę to rozpracować. Stoliczek wygląda... Chwila, nie umiem go otworzyć. Dobra, stolik wygląda tak. I to się rozkłada. I można przód, tył, no. Tutaj się po prostu tak zakręca. Jest takie menu i zobaczmy filmy. Okej. I filmy są też tylko po angielsku. Kliknęłam akurat w opcję filmów Disneya i to są wszystkie najnowsze bajki. Na przykład Mała Syrenka, ym, Nawiedzony Dwór. Więc ym, wybór jest naprawdę duży. I coś na pewno sobie obejrzę, tylko jak mówię, wszystko jest po angielsku. Jest tutaj taka mapa i tutaj są kamery. I tu jest kamera e, chyba tylnia, więc będziemy mogli w ogóle hit patrzeć, jak to leci tam nad ziemią. Tylko na razie to wygląda tak. Pod nami jest jakieś auto najwyraźniej i kamera przednia, która... O! Która na razie jest biała. Stewardessy są super miłe, już na wstępie mówimy, że dzień dobry, zapraszamy do lotu każdej, każdej jednej osobie, naprawdę. Po angielsku oczywiście. I wszystko jest czysto, jakby... Teraz nie widać, ale... Ym, o, jedziemy, ogólnie jedziemy, dobra. Teraz tutaj mamy instrukcję jakby bezpiecznego lotu, a oprócz tego dostaliśmy jeszcze katalog i... I, i czekajcie, co to? Aha, y, instrukcja bezpiecznego lotu. Dałam sobie teraz tą ty, y, dolną kamerę i wow, to wygląda... Już nie mogę doczekać, jak ten samolot będzie lecieć i to będzie wyglądać.
Teraz właśnie sobie oglądam e, film. Akurat jest Barbie, ale po angielsku, ale jestem git. I jest super. Minęło już mniej więcej półtorej godziny od lotu i teraz właśnie pani będzie nam dawała picie. I tak.
Czyli tak mniej więcej półtorej godziny lotu e, dają nam posiłek. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakować to jedzenie, bo yy, leciałam chyba tak trzy razy takim samolotem i był lot, gdzie było jedzenie i było takie okej, a tu jestem naprawdę ciekawa, bo dawno nie jadłam jakby posiłku w samolocie.
Okej, dostaliśmy już nasz, nasz posiłek i zaraz wam pokażę, co tutaj się znajduje. A więc tak, dostaliśmy taki oto makaron. Yy, on jest chyba z jakimiś warzywkami. Tutaj mamy deser. Nawet nie wiem, co to jest, ale oczywiście zobaczymy. Tu są sztućce, tu mamy ciastko, to jest bułeczka. Teraz e, najważniejsze, czyli posiłek. Uwaga, uwaga, okej. Wygląda to tak. I to jest ten kurczak. To no, nie wiem, co jest, ale coś tam z sosem grzybowym i chyba fasola. Więc zaraz spróbujemy. Aha, i tutaj jeszcze dostaliśmy masło, serek, tak mi się wydaje, krakersy i nie wiem, chyba to jest jakaś czekoladka czy coś. E, I chusteczkę do dezynfekcji rąk. A więc to, co było tutaj takie całe jakby w sosie, to był ten właśnie kurczak w sosie grzybowym, bardzo dobry. A to takie te dwa placki, to były chyba takie placki ziemniaczane, tak mi się wydaje.
Było to bardzo dobre, chyba najlepsze jedzenie samolotowe, jakie jadłam w ogóle w samolocie. E, a teraz sobie sądzę, że spróbujemy tego deseru.
Teraz to przeczytałam, że to jest sernik truskawkowy i wygląda on naprawdę bardzo dobrze.
Okej, spróbujmy. Ej, to smakuje trochę jak lody waniliowe. No, ta kruszonka mega dobra.
Teraz spróbuję tego makaronu.
Jest on zimny. Mm, trochę suchy. Sądzę, że to jest taki makaron trochę w oliwie takiej ziołowej, coś takiego. Na razie najgorsze, ale git. Teraz to ciacho. E, I to mi się wydaje, że to jest takie najzwyklejsze maślane ciastko, no ale spróbujmy. Mmm. Okej. On ma chyba w sobie takie kawałki białej czekolady. Jest okej, jest.
Jest dobre. Powiem wam tak, jadłam ym, trzy razy w locie jedzenie i to jest nic w porównaniu do tego jedzenia. Było ono bardzo dobrze doprawione, było smaczne i było tego trochę mało, ale to jest logiczne. Tu jest bardzo dużo osób, które oni muszą nakarmić. Więc ocena dziesięć na dziesięć, naprawdę bardzo dobre. Oprócz tego makaronu, on był jakiś taki dziwny, jakby włożyć makaron do oleju, ale mniejsza. Zostawiłam sobie krakersy i ten serek yy, i bułeczkę. No a potem, a teraz chyba się zabieram za oglądanie filmu, a może najpierw zobaczę, ile jeszcze będziemy lecieć. Ogólnie się już chyba przebiliśmy przez um, strefę czasową, ponieważ teraz jeszcze mój telefon ma jakby polską godzinę i pokazuje mi szesnastą trzydzieści, a otwieram okno i tu już jest ciemno. Na zasadzie chyba jest zachód słońca, więc e, wow, wow, wow. Zostało nam jeszcze trzy godziny, a obecnie w Dubaju jest dziewiętnasta i już jest ciemno. Nie chcę mi wyostrzyć. Osoby, które mnie znają, wiedzą, że jestem największą, po prostu największą fanką Taylor Swift. I nie uwierzycie, co znalazłam. Patrzcie, tu, tu jest kilka jej albumów: Reputation, y, Fearless, Speak Now, y, nineteen eighty-nine, Taylor Version i Midnight, Folklore i, i a, już się zebrałam na słuchanie. Zostało nam jeszcze półtorej godziny do lądowania i przyszedł serwis i się pytają, czy chcemy lody, czy popcorn i co kolejnego do picia, więc oczywiście bierzemy lody. Dostaliśmy już lodziki, to są waniliowe. I łyżeczki są ponoć tutaj. Te lody są bardzo zmrożone, że normalnie, no patrzcie, mega zmrożone, ale bardzo dobre. I łyżeczka jest pod y, przykrywką. Za dwadzieścia minut już będziemy lądować w Dubaju. E, bardzo się cieszę. Za oknem już jest ciemno. I co? I potem tylko pięć godzin przesiadki. My już lądujemy, zawsze poznaję to po tym, że strasznie mi się zatykają uszy. Wygląda to mniej więcej tak. Przylecieliśmy już prawie. U nas teraz jest jakby w polskim czasie dziewiętnasta, a tutaj jest dwudziesta druga. Tak jak wam wcześniej mówiłam. Znaczy za dziesięć. I, i lądujemy. Mam nadzieję, że zobaczę Dubaj nocą, bo to jest naprawdę z najpiękniejszych widoków, które w życiu widziałam. Na razie jest ciemno. Na razie nic nie widać, ale sądzę, że to kwestia czasu, kiedy już e, pójdziemy bardziej e, w dół. Zobaczcie, co nam puścili. Jakby welcome to Dubai. Oh my god. Przypomina mi się, mam takie déjà vu, naprawdę. Wszystkie filmiki z Dubaju, które Nagrałam, y, są też na moim kanale, więc zachęcam Was do zobaczenia. A teraz, teraz się nacieszcie tym widokiem z ekranu. Wylądowaliśmy już, przez chwilę nawet było widać Burj Khalifa, więc takie wspomnienia sprzed dwóch lat powróciły i uwielbiam to miasto Dubaj. Teraz tylko pięć godzin przesiadki i lecimy na Bali. Wam tak szybko nagram, jak wygląda pierwsza klasa. Są po prostu większe monitory, coś z oknami, tak to wygląda. No, no jest bardziej prestiżowo, nie powiem, że nie, ale ekonomiczna klasa też super. Jesteśmy już na lotnisku w Dubaju i ja uwielbiam na tym lotnisku to, że tu są takie super chodniczki, jakby ułatwiające ym, drogę. Można po prostu na nich szybciej iść, ale my na razie nimi nie pójdziemy, bo musimy iść do toalety. Ogólnie będziemy się przemieszczać kolejką pomiędzy gate'ami, bo jakbyśmy musieli iść, to by to nam zajęło jakieś czterdzieści minut. Więc idziemy kolejką i w sumie mega ciekawe to będzie, bo nigdy nie jechałam kolejką na lotnisku z gate'u do, do, do gate'u. Idziemy do kolejki. Wow! Tak wygląda kolejka. Takie jak typowe dubajskie metro. Też pamiętam, że Dubaj ma to do siebie, że tutaj tak ładnie pachnie, tak specyficznie, ale mi się ten zapach mega podoba i uwielbiam to. No dobra, no to wchodzimy do tej kolejki. Siadamy. Okej, my już wysiedliśmy i e, lotnisko w Dubaju wygląda w następujący sposób. To jest reklama Dysona, a tu teraz będziemy wjeżdżać takimi schodami do góry. Patrzcie, jaka ładna tu jest winda. I musimy jeszcze innymi schodami do góry jechać, ale ona jest śliczna. Tam jest taki wodospad, fontanna. No, lotnisko w Dubaju naprawdę amazing. W ogóle zapomniałam powiedzieć, że lecimy samolotem dwupiętrowym. Wyglądam bardzo super. Jestem również trochę przeziębiona, więc super. Eee, I przez ten cały czas próbowałam spać, ale jednak nie spałam. Super. A tu są takie okna. I lecimy teraz dziesięć godzin na Bali. Jak coś się będzie działo ciekawego, to wam oczywiście pokażę. I to jest już samolot dwupiętrowy. Ale my jesteśmy na pierwszym piętrze.
Będziemy już zaraz lądować i widoki są niesamowite i już się nie mogę doczekać, kiedy wylądujemy. Ogólnie nagrywałam dużo, ponieważ ja nie spałam, ale tak, mieliśmy dwa posiłki. Był omlet i była wołowina w takim sosie pomidorowym z pire. Bardzo dobre było. Eee, nie nagrałam tego, bo byłam mega zmęczona, miałam telefon rozładowany w ogóle, więc masakra. Ale... Ale już jest git. Tylko teraz to jest najgorsze, że ja spałam cały ten lot, czyli jakieś dziewięć godzin. Teraz na Bali jest jakaś dziewiętnasta i trzeba będzie znowu iść spać. A ja już jestem wyspana, więc jetlag wchodzi do gry. W ogóle w tym samolocie mieści się, uwaga, sześćset piętnaście osób, tym dwupiętrowym. I to jest ponoć największy taki samolot, znaczy, no ten dwupiętrowy na świecie, jakby, który tak przewozi ludzi. Dokładnie tak. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki film z podróży. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i do zobaczenia w kolejnych filmach z Bali.